Legia Warszawa zagięła parol na byłego snajpera FC Barcelona. To byłby absolutny hit. Niespodziewane informacje przekazał turecki dziennikarz Mustafa Ozgur Sancar. Według jego doniesień Legia może sięgnąć po zawodnika, który stosunkowo niedawno grał w FC Barcelonie. Chodzi o Yusufa Demira. To wychowanek Rapidu Wiedeń, który w sezonie 2021-22 przeniósł się na półroczne wypożyczenie do Barcy. Rozegrał tam 9 spotkań w pierwszej drużynie. Szybko wrócił jednak do Austrii, a później grał jeszcze w FC Basel oraz Galatasaray. Obecnie jest zawodnikiem mistrzów Turcji, ale w bieżącym sezonie rozegrał tam tylko 9 meczów. Wojskowi nie mają zbyt wiele czasu, jeżeli chcą zgłosić nowy nabytek do Ligi Konferencji. Termin mija bowiem o północy z 6 na 7 lutego. Zgodnie z przepisami Legia może uprawnić do gry 3 zawodników, których nie zgłosili jesienią. Legia Warszawa na zimowe okno transferowe miała dwa priorytety. Wojskowi celowali w zakontraktowanie skrzydłowego oraz napastnika. Pierwszy cel udało się zrealizować w osobie Wahana Biczachczjana. A co z nowym napastnikiem? Stołeczny klub rozgląda się na rynku, bada różne opcje, ale czasu jest coraz mniej. Jutro o północy zamyka się bowiem możliwość zarejestrowania nowych piłkarzy w fazie pucharowej Ligi Konferencji. Oczywiście zawodnik może przyjść i później, ale wtedy nie pomoże zespołowi w europejskich pucharach.